Moniczko, to co ty byś chciała robić?
Pić drinki i się opalać w gorących krajach.
Bo jak będzie 1000 subów, to pojadziemy. Witam w kolejnym dniu. Dzisiaj jedziemy do St. Ives. Tak, Abi? Tak to się nazywa? St. Ives. No, Abi wie lepiej. No, jest pogoda niefajna. Raczej nie pada. Jest w miarę ciepło, ale chmurki, więc dzisiaj na plaży nie idziemy. Idziemy pochodzić po miasteczku, pooglądać takie najbardziej turystyczne miasteczko w Kornwalii. No i stamtąd też będzie nagrywał. A teraz jesteśmy z Gipsem na wybiegu. Sobie kupę zrobił, <laughs> żeby się załatwił. No i pakujemy się i jedziemy do St. Ives. No to do zobaczenia w St. Ives. St. Ives?
No.
St. Ives. Powiedz ty.
St. Ives. St. Ives.
St.
St.
Ives.
Ives.
No, dobra. Dobra, to narka.
Go. Prawie go miałam. Czy ludzie dawali ten statek do wody?
Tak, Maksiu, to jest chyba ratunkowy. Tam.
Tam pisze.
Abinka, dobre to? Pierwszy.
Nawet nie zdążyłeś nastawić kamery.
No.
Ogólnie lipa, przereklamowane. Za dużo ludzi. Nie wiem, to nie dla mnie. Ja wolę mniejsze miejsca niż takie coś. Ale idziemy dalej. Ogólnie lipa, jak dla mnie za dużo ludzi tu jest. Definitywnie za dużo ludzi. A miasteczko fajne, ale po chodnikach przejść nie idzie, bo tyle ludzi nawalone wszędzie. No ja wolę bardziej takie ustronne miejsca, małe miejscowości. Jak chociaż tam, gdzie jesteśmy, albo coś w tym rodzaju, bo to nie jest taki urlop na takim czymś to. No może fajne plaże też okej. Może ocean. Tylko ludzi za dużo. Ale pójdziemy tam dalej, zobaczymy, co tam fajnego tu jeszcze jest. Uliczki fajne, takie wąskie, takie... No ale nic poza tym, no. Dobra, idziemy dalej. Tutaj ludzie kupili siatki na kraby, musimy takie kupić, bo dzieci chcą kraby łowić. No, więc pójdziemy do sklepu i kupimy takie siatki małe.
Abinia, jak ci się to podoba?
Fajnie, tylko trochę zimno.
Zimno, nie? A co byś teraz chciała robić? Abi?
Nie wiem.
Uważaj na nogi.
Co?
Nie.
Pójdziemy tam dalej na plażę?
Nie.
Czemu?
Bo jest zimno.
Do sklepów z pamiątkami, co? Moniczka, to co ty byś chciała robić?
Pić drinki i się opalać w gorących krajach.
Bo jak będzie 1000 subów, to pojadziemy.
Śmiecie za słowo.
No, tutaj to fajna ta plaża. Ogólnie w tym miejscu fajne plaże. No ale masa ludzi. Ale ta jest super. Ta jest normalnie bosko ta plaża. Ej, super ta plaża, nie?
Chodź tu, Abi.
O.
Abigail.
Plaża.
Tak uważam, że tam spadł zaraz.
Pięknie. Tu nawet do sklepów z pamiątkami są kolejki. Jak za komuny. Już pół godziny są w sklepie z pamiątkami. <laughs> O mój Boże.
I co, macie co?
Mogę diament? Mogę ja diament, ale ja...
Pokaż się.
Głowy. I z głowy.
Diament, diament, diament. Chodź tu. Tata.
No pokaż, co to jest. Wow.
Ja mam jeszcze takiego.
Super. A co ty masz?
Magnesy.
Ja mam jeszcze...
Pokazać?
No pokaż. <laughs>
Ja mam takiego...
Maksiu, ty masz jeszcze taką muszelkę, która wygląda bardzo znajomo.
No.
Ojejku. Takie
Mamy chyba takie już w domku, co?
nad Bałtykiem.
Nie, ale tam jest taki napis na nim. A tamten nie ma Gizmo!
Chcesz siku? Podnieś śmietnik.
Ojeju.
Nie muszę, mamo. Ej, czekaj, muszę wziąć od niej pierwszy.
Pomału.
Ja idę do
Kolejna pamiątka.
No, te dwa są moje. Tylko tutaj nie wiesz, co w środku jest. Mamo, zdejmiesz tę metkę.
Mhm.
Kartki.
Ale zostawisz to tam, bo to jest
It might be a Abigail, it might be a ball.
I magnesy.
ważne.
Abigail, it might be a ball.
Idziemy. I co, warto było, Abi? Nie? Chodź, idziemy.
Mogę na ręce.
<laughs> Nie, to będzie na YouTube, a nie na ręce.
Proszę, mogę na ręce.
Chodź już kawałek, Abi, kawałek. No dobra, pokażcie, co macie, no.
Mamy diamenty.
Diamenty sobie.
Pokaż bliżej.
Kupiliśmy sobie diamenty. Takie.
No.
A ja mam ciemny niebieski.
I jeszcze, Max, nie jeszcze. Kupiłam sobie dwa chihuahua.
O.
Takiego pandę.
I
Max, jeszcze nie.
No, dwa tiłaje.
<laughs> No. I potem
jeszcze kupiliśmy takie fajne rzeczy.
I tu mamy jakieś magnety. Pierwszy magnes, to jest magnes czy coś?
Magnes.
Magnes. To jest to. I też
Pokaż. Mhm.
I następny magnes to jest...
tak, weź sobie ten, bo ten jest krabem.
Nie, ja A jeszcze zabraliśmy taki.
Nie zabraliśmy, kupiliśmy.
Kupiliśmy.
Chyba, że ty <laughs> zabrałeś, no nie wiem, no. I co jeszcze?
A jeszcze kupiliśmy.
On kupił, bo to od niego
Ja kupiłem takiego kraba.
magnesa.
To jest magnes?
No, patrz.
Aha. Mhm.
I to jest wszystko.
To wszystko.
No to nie wszystko.
I co, warto było tam jechać?
Tak.
To nie wszystko.
Dlaczego?
Abi, ty kumałaś.
Bo byliście pół godziny w sklepie, tak?
Nie, nie, nie słuchajcie ją.
Bo było diamenty.
Jeszcze ja to sobie kupiłem. Taką muszelkę.
Co to jest?
Muszelkę.
Z Chin?
Nie.
Nie? I co, było warto?
Tak.
To było za 3 funty.
A te diamenty też za...
Nie, 2 funty. Nie.
To było za 3 funty też.
Nie, to było za 2 funty. Mniej niż.
A tej Monika było warto?
Idę do ubikacji.
Mamo! Nie, powinnaś to nie powiedzieć, jak tata kameruje.
No. A ja myślę, że nie było warto, za dużo ludzi. Ścisk, masa, w uliczkach masa ludzi non stop.
Wszyscy!
Przestań mówić.
Więc dla mnie to, chyba że ktoś lubi takie coś, dla mnie to w ogóle wolę miejsce tam, gdzie jest mało ludzi, ale można sobie w ciszy posiedzieć, porobić co się chce.
Wszyscy!
I do tego plaże. Jedna mała plaża, takie nie wiem, ze 40 metrów, tylko dla psów, reszta nie, zakaz, nie wolno psów wpuszczać.
Mały. Ty, pójdź na to.
To jest też do mnie ogólnie bardzo
Tato, chcę coś powiedzieć do kamery.
nie fajne, bo więcej syfu ludzie robią niż psy, więc powinno być zakaz ludzi wpuszczać, a nie psów. Dobra.
Kamero.
Nara. No.
Patrzcie na to. Wiecie, co to jest? Spray do włosów.